Nazywam się Tomasz Mochalski, jestem psychologiem. Prowadzę zajęcia, których tematyka dotyczy diagnozy osobowości osoby dorosłej. Jak sama nazwa mówi, w trakcie tych zajęć staramy się poznać sposoby, metody, techniki i narzędzia, które mają służyć temu celowi, poznaniu osobowości, akurat w tym przypadku człowieka dorosłego. Ponieważ mamy tutaj możliwość w tych warunkach wykorzystać pomieszczenie pracowni psychologicznej i tak naprawdę, jak można by to określić, w trochę sztucznych warunkach stworzyć jak najbardziej zbliżone do warunków naturalnych sytuację bezpośredniego kontaktu między psychologiem a jego klientem. Ćwiczenie to polegało na tym, iż pary osób zajmowały miejsca w pomieszczeniu do tego odpowiednio przeznaczonym, które od pozostałej sali było oddzielone tak zwanym lustrem weneckim. Także będąc w sytuacji takiego spokoju, ciszy i komfortu, te dwie osoby mogły ze sobą rozmawiać, równocześnie będąc obserwowanymi przez innych uczestników grupy. Ale bez słyszenia, bez widzenia reakcji, min, czyli bez tych elementów, które mogą wpływać stresująco właśnie na takich jeszcze niedoświadczonych przyszłych psychologów. Po odegraniu scenki, tak bym to określił, jako pewną formę scenki sytuacyjnej, pary się zmieniały i na koniec zajęć mieliśmy możliwość omówić tę sytuację, po kolejne podzielić się wrażeniami i jakimś własnym doświadczeniem.